O konferencji E A zaczniemy mocno od dupy strony, bo od podsumowania. Tomku, proszę o stosowny klip. I najchętniej bym w tym miejscu zakończył, ale poczucie obowiązku mi nie pozwala, więc Soldier On. Zaczęło się od Star Wars Battlefront i zanim zdążyliśmy się dobrze podjarać, było po ptakach.
To make the Star Wars game that, as fans, we all dreamt of playing.
Muzyka z uniwersum, kilka gadek deweloperów, jakieś ujęcia z magazynu ze starymi rekwizytami z filmów i nie przeczę, fajna sprawa.
To stay as true to the films as possible, we went back to them all together.
Jako olbrzymi fan Star Wars też chętnie bym sobie pochodził po takim miejscu, jednak zakończenie materiału o grze chwilę później napisem See More twenty fifteen to jakiś kiepski żart, który niestety nadał ton całemu eventowi.
Visiting the Lucas archives to capture the action models and props used in the movies was an incredibly emotional experience. There's so much love and detail in these pieces.
Dragon Age trzy wydawał się przez moment ratować sytuację za sprawą bardzo porządnego zwiastunu C G I, nawet jeśli, z niewiadomych względów, była na nim Rita z Power Rangers, ale kiedy doszło do pokazania gameplayu, naszym oczom ukazała się jakaś nędzna karykatura wykonanego niskim kosztem M M O R P G free to play. Przepraszam, dudniąca zagłada jakoś nie wylewa się z rozgrywki, smok, okej, może nawet i wyglądał znośnie, ale wszystko inne niestety nie. Moja nadzieja, że będzie to porządna gra, która wytępi pozostały w ustach posmak po pierwszych dwóch odsłonach serii, została obrócona w popiół. Przy zajawce nowego Mass Effecta zacząłem się drzeć. Dosłownie. Ci z was, którzy nieco mnie znają, wiedzą, że spędziłem w poprzednich trzech grach ponad czterysta... pięć... no dobrze, już sześćset godzin. Jest to dla mnie jedno z najważniejszych I P ever, dlatego bardzo, bardzo niezdrowo się podjarałem tylko po to, by ktoś wylał na mnie kubeł zimnej wody. Tak, to cudownie, że mapa galaktyki jest teraz w pionie, a środowiska są dopracowane jak nigdy, ale gdyby na ujęcia pokazujące kosmiczne przyczepy kempingowe czy cokolwiek to było, dowalić logo innej gry, nic by to nie zmieniło. Seria Mass Effect nie opiera się wyłącznie o grafikę, bowiem to mająca circa sto pięćdziesiąt dwa tysiące siedemset dziewięćdziesiąt sześć wątków fabuła jest kluczowym elementem odpowiadającym za moje skrajne uwielbienie tej marki. Po wrzucaniu do sieci zdjęć segregatorów, ujęć z biura, gdzie koleś wyglądający nieco jak Kaidan ma odpalony prototyp gry na monitorze i innych tego typu pierdach, miałem nadzieję na kawałek gameplayu, jakieś napomknięcie o fabule, chociaż o tym, kiedy ma miejsce akcja gry, a skończyło się na wideo oświadczeniu mówiącym: wiecie, że od miesięcy nad czymś pracujemy, więc patrzcie, bo właśnie teraz nic wam nie pokażemy. E A, robisz to źle. Spadek i tak już mizernej formy przyszedł chwilę później w postaci The Sims cztery, które podobnie jak ćwierć miliona poprzednich odsłon i dodatków są nękane przez chroniczny brak mowy, w miejsce której wciśnięte jest jakieś monosylabiczne pierdu pierdu.
Ale teraz można zrobić sobie lepszego niż kiedykolwiek Obamę i dostać wpierdziel od staruszki. Szał. Gimnazjalistki będą zachwycone. Pokaz U F C, opierający się o archiwalne materiały z Bruce'em Lee, został przerwany przez jakiegoś tęgiego osiłka, który podawał się za szychę ze studia deweloperskiego i wyraźnie ignorował to, jak na lecącym za nim gameplayu przeciwnicy mają nieco kulejącą detekcję kolizji. E A, zaostrzcie do diabła ochronę. I przyznam się bez bicia, że na następującym po U F C N H L-u nie uważałem, bo byłem zapalić albo sprzeczałem się o muzykę, więc mogę tylko powiedzieć, że gra wygląda dobrze. To samo jednak trudno powiedzieć o nowym projekcie Criterion Games, w którym po starym Criterionie pozostała tylko nazwa. Zobaczyliśmy tak wczesne ujęcia z rozgrywki w prototypie, że aż wstyd, nieco konceptów z kładami, śmigłowcami i szczerze nie jestem ani trochę zafascynowany tym, co zobaczyłem, że już o zadowoleniu nie wspomnę. E A chwyciło w swoje szpony jednego z najlepszych deweloperów arkadowych ścigałek, wytrząsnęło mające łeb na karku osoby z wizją pokroju Alexa Warda, po czym w tą wydmuszkę napchało niskiej jakości nawozu, odstawiło na półkę i udaje, że wszystko jest ok. E A, mały hint dla was, nie jest ok. Burnout wam się za słabo sprzedawał. Macie czelność kastrować kurę znoszącą złote jaja, a następnie nad kubkiem herbaty kłamać, że właśnie na nowo wynaleźliście dewelopera, dosłownie, bo używając słowa reinvent, what the fuck? Psiamać, samo wepchnięcie tej gry w konferencji było dla mnie jak oznaka paniki pod tytułem nic nie mamy, nic nie mamy, weźmy to coś od Criterionu, nieważne, że nie ma nazwy i sami nie wiemy, czym do końca będzie. Jeśli ten tytuł okaże się być grywalny i będzie dawał fun, z miłą chęcią cofnę te słowa, ale na chwilę obecną, jako miłośnik samochodowej rozwałki od Criterionu, jestem bardzo mocno podłamany tym, co zobaczyłem, bo wolałbym tego nie widzieć i żyć w błogiej nieświadomości. Krótko i treściwie. Najlepszym momentem prezentacji P G A było chyba ukazanie pola golfowego w wersji Battlefield. Poza tym, kolejny rok z rzędu brak Tigera Woodsa i armii kochanek uznaję za wielki minus. A Madden chyba nikogo poza Aaronem i Codem, więc nawet nie ma o czym gadać. O wiele więcej osób mogło być zainteresowanych nowymi materiałami z Mirror's Edge dwa, którymi E A nawet pochwaliło się przed konferencją, ale niestety i tutaj dali ciała. Pokaz gry ograniczył się do kilku konceptów oraz bardzo krótkiego kawałka rozgrywki, który nie wniósł absolutnie nic do całej konferencji, coś na zasadzie podobnej do Mass Effect. Robimy grę i wy o tym wiecie. I tyle. Battlefield Hardline, oficjalnie najgorzej ukrywana gra tego roku, został przez wydawcę wykreowany na bombę o niespotykanej sile rażenia. Niestety, nikt chyba im nie powiedział, że cała masa ludzi nie widzi w tej grze absolutnie nic bombowego. Wręcz przeciwnie, widzą Battlefielda cztery z możliwością wspinania się na budynki, do którego ktoś po cichu dolał kubek Paydaya dwa i wymieszał, udając, że to nowość. Wygląda na to, że epickie starcie Call of Duty i Battlefielda przebiegnie w tym roku na pułapie średniaków. Te pościgi, te wybuchy. Wow. Ponieważ jestem niebywale dumny z faktu, że wielu z was zobaczyło mój sracz, powtórzymy ten fortel.
E A ma w swoim line-upie Mass Effecta, najpewniej dłubią gdzieś w tle nad nowym Need for Speedem, wiemy także o grze z uniwersum Star Wars stworzonej przez Visceral Games, ale nic z tych rzeczy nie zostało pokazanych, a jeśli już, to nie w godny uwagi sposób. Zdecydowanie najsłabsza konferencja tegorocznych targów, której najmocniejszym punktem były chyba skórzane klapy na marynarce jednego z prowadzących, a i one nie przemówiły niemalże do nikogo. Po szopce E A, którą można także podsumować cytując ostatnie kwestie Marlona Brando z czasu apokalipsy, a więc The Horror. The Horror. Poszedłem spać, ale świadomość, że Ubisoft może dochować tradycji i pokazać jakiś solidny tytuł, tak jak rok temu nie wiadomo skąd wyciągnęli The Division, a dwa lata temu Watch podkreślnik Dogs wyciągnęła mnie z wyra. No i miałem brać udział w streamie. Ubi nie zawiodło, zaczęło się od nowego materiału z Far Cry cztery, ukazującego na ile pochrzaniony jest Pagan Min, czy jakkolwiek mówi się imię nowego antagonisty przemawiającego głosem nikogo innego jak Troya Bakera. Była krew, śmierć, małpy, paszporty, klimat i wszystko, czego można było zamarzyć, więc Ubi z miejsca poszło w klasyfikacji generalnej konferencji przed E A, co nie było specjalnie trudne. Następne było Just Dance. Ludzie tańczyli. The Division obrało salę we władanie zaraz po hiperaktywnych rodzinach i chociaż nie zobaczyliśmy gameplayu, to zwiastun C G I przygotowany przez Ubisoft Massive jest, bez dwóch zdań, jednym z najbardziej klimatycznych trailerów tych targów i zaryzykuję stwierdzenie, że mieści się w ścisłej czołówce najlepszych zajawek, jakie widziałem w ciągu ostatnich kilku lat. Mamy genialne tło muzyczne, świetne efekty, no ale w końcu to C G I i właśnie ten klimat, który nie tyle wycieka z ekranu, co leje się zeń strumieniem ciągłym i nieprzerwanym. Jakoś przestało mnie obchodzić, że ta gra wyjdzie dopiero za około rok i po tym, jak Ubisoft tak umiejętnie zbudowało we mnie hype i oczekiwanie, będę cierpliwie odliczał dni do premiery. Nawet jeśli nie znamy jeszcze jej daty. Po zawalonym zarazą i śniegiem Nowym Jorku nadeszła pora na The Crew, jedną z mocniej wyczekiwanych przeze mnie pozycji zapowiedzianych na ten rok, bo gier wyścigowych na obecnej generacji jest póki co jak na lekarstwo, a takich oferujących wolność w jeździe, tuningu oraz absolutnie poryte możliwości modyfikacji ze świecą szukać. Co prawda, po raz kolejny nie było gameplayu, a jedynie oparty o niego zwiastun pokazujący przyspieszone poruszanie się po U S of A i o ile Pagani <laughs> została na nim absolutnie zepsuta koszmarnym spoilerem, to zróżnicowanie środowisk w grze wprawiło mnie w niemały zachwyt. Od wielkich aglomeracji przez pustynię, aż po ośnieżone szczyty. Do tego dowiedzieliśmy się, że będą eventy trwające nawet po dwie godziny, w czasie których pokonać trzeba będzie niebotyczne ilości kilometrów po otwartych drogach, więc chyba zaraz po skończeniu tego odcinka Gościa Niedzielnego zacznę układać wypełnione po brzegi rokiem playlisty, sprawiające, że wskazówka obrotomierza będzie wyglądała prawidłowo, goszcząc na skraju czerwonego pola, a prędkościomierz nigdy nie będzie wskazywał poniżej stu sześćdziesięciu kilometrów na godzinę. jedenastego listopada, nadchodź!
Assassin's Creed Unity było tytułem zaskakująco dobrze skrywanym pod zasłoną tajemnicy, ale reklamy porozwieszane wokół centrum goszczącego targi zwiastowały, że może szykować się mała rewolucja w postaci czteroosobowego trybu kooperacji. Na konferencji okazało się, że rzeczywiście tak jest i stawiam, że jeśli ma się w miarę zgraną ekipę, to granie w kilka osób powinno być rewelacyjne. Przy okazji Ubi poszło po rozum do głowy i wywaliło z gry multiplayera, który zaszczuwał trzewia serii od czasu Assassin's Creed Brotherhood. O samym Unity można powiedzieć bardzo krótko, next-genowa odsłona. Po rozmytych teksturach nie został praktycznie ślad, naszpikowanie detalami architektury i środowisk poszło w górę na oko o jakieś jedenaście tysięcy procent, Paryż przytłacza swoim ogromem, ma odwzorowane w skali jeden do jednego budynki, a wnętrza jednej trzeciej z nich są dostępne bez jakichkolwiek loadingów. Przy zgromadzeniach ludności przez ulicę przelewa się liczący setki, jeśli nie tysiące, osób tłum, wreszcie reagujący jak trzeba na kluczowe wydarzenia. Zabójstwo na podejście gilotyny powodowało natychmiastowe pospolite ruszenie, a ucieczka nie zdawała się kończyć za najbliższym rogiem. Jak na moje, jest to Assassin's Creed godny ósmej generacji konsol i bardzo chętnie wcisnę pod koniec października pieniądze do kieszeni Ubisoftu. Jeśli od dawien dawna liczyliście na grę na Xboxa One, która pozwoli wam robić pompki z wielorybem na plecach i w otoczeniu pixel artu, Shape Up, zwane w bardziej hardkorowych kręgach Shit Up, jest grą dla was. Nie dla mnie, bo ja takie rzeczy robię na siłowni, co prawda sans wieloryby i pixel art, ale przynajmniej nie dostarczam rozrywki agentom w N S A i Microsoftowi. O Valiant Hearts The Great War mówiłem w Gościu Niedzielnym już wielokrotnie, ale to nie powód, by pomijać je w tym zestawieniu.
To my dearest friend, to the evil about tyranny and
Kolejny tytuł stojący na silniku UbiArt, odbiegający jednak od norm wytyczonych przez Raymana i Child of Light, ponieważ podejmujący tematykę o solidnym wagomiarze.
I remember friendship.
Pierwsza wojna światowa i związane z nią okropności, oddzielanie od rodziny, śmierć na froncie i inne tego pokroju bardzo mało przyjemne rzeczy.
My closest friend in your twilight years came to
Premiera już za chwilę, bowiem gra trafi do cyfrowej dystrybucji dwudziestego piątego czerwca i podejmę się opowiadanie o niej tylko jeśli będę miał pod ręką strzykawki z testosteronem i adrenaliną, bo czuję, że w przeciwnym razie po prostu będę ryczał.
You were always fearless and devoted.
Jeśli zabiją na koniec psa, potoczą się głowy i chociaż rozumiem koncept wizji artystycznej i merdania emocji, to śmierci zwierzaka nie zniosę, więc planuję pomścić ją śmiercią kogoś w studiu.
I hope you have found peace with your memories.
Ubi, ani mi się ważcie uśmiercać tego futrzaka.
My bravest of warriors across.
Jak wspominałem na początku omawiania konferencji francuskiego wydawcy, w poprzednich dwóch latach wyciągnął on z kapelusza wielkie tytuły, których nikt się nie spodziewał. Niestety, tym razem tego zabrakło. Na sam koniec pojawiło się co prawda Rainbow Six Siege, ale nie miało ono siły rażenia The Division i uderzy raczej w gusta bardzo specyficznego grona graczy. Co nie zmienia faktu, że wygląda o wiele bardziej interesująco niż Battlefield Hardline i Call of Duty Advanced Warfare, szczególnie ze względu na możliwość stosowania zasady Fuck your walls i wolności niemalże absolutnej w poruszaniu się po budynku wedle własnego widzimisię. Wolności o wiele większej niż w przypadku Battlefielda, gdzie niby to można było robić co się chce. My ass. E A, DICE, weźcie się do roboty i sklećcie, że Bad Company trzy, w której będzie sensowny singiel.
Ubi zdecydowanie wygrało z E A, ale czy odnieśli zwycięstwo nad Microsoftem? Trudno powiedzieć. Podobnie jak producent Xboxa zagrali bardzo bezpiecznie, nie szaleli, ale mieli bardzo sensowny, wypełniony grami triple A line-up mogący zaspokoić niemalże każdego i chociaż nie obyło się bez kilku wymuszonych śmiechów ze strony Aishy Tyler i pana Guillemota zadzierającego głowę tak bardzo wysoko, że bałem się o jego szyję, nie było tragedii. Ot, po prostu całkiem solidna konferencja. Co po E A było miodem na serce.